Ding dong, ding dong, spadł już śnieg. Pierwsza gwiazdka z nami jest. Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie. Miły siwy pan
Z wielkim workiem przyjdzie sam i dostaniesz to, co chcesz. Dzisiaj jest Wracam do ciebie.
magiczny
O, Mikołaj! Czasie pocztówkę do świętego Mikołaja? Tam wysłałam.
Puść
Tak! Ding dong, ding dong, spadł już śnieg. Pierwsza gwiazdka z nami jest. Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie. Czemu ty nagrywasz?
Starszy siwy pan z wielkim workiem przyjdzie sam
I dostaniesz to, co chcesz. Dzisiaj jest
Ewka ma całą choreografię ułożoną.
dzień.